Cześć i czołem wszystkim, wujek z tej strony. Pamiętacie? W poprzednim odcinku wjeżdżaliśmy na drogę transfogaraską, no i właśnie na niej jesteśmy. Wbrew pozorom wyjechaliśmy dość wcześnie rano, zatem jest chłodnawo, aczkolwiek idzie ku dobremu. A przynajmniej tak nam się wydawało, bo w pewnym momencie zaczęło się robić tak. No i wtedy Paweł zaproponował.
A słuchajcie, nie, nie, nie chcemy się tu ubrać?
Mając na myśli oczywiście kondony przeciwdeszczowe. A ponieważ parę razy już w górach byliśmy i mieliśmy już okazję przejeżdżać przez chmurę na pewnej wysokości, to stwierdziliśmy, dobra, <laughs> to jest genialny pomysł. Zwłaszcza że prognozy mówiły coś o deszczu w górach. Czyli co, jedziemy, jesteśmy przygotowani, nawet na najgorsze. Chyba. Na razie wilgotno, asfalt trochę mokry, ale... ale się pogarsza. <laughs> Widoki jakby mocno ograniczone, ale coś tam jednak jeszcze widać. No i się zaczęło na dobre. A jakie przecudne widoki. <laughs> Mleko, mleko i mleko. Wiecie, co jest najgłupsze? To, że Piotruś napierał, jedźmy rano, jedźmy rano jak najszybciej, żebyśmy zdążyli wszystko zwiedzić. A tymczasem takie chmury idą do góry i potem zaczyna być czysto. Na razie to zdecydowanie nie jest i zaczynam być poważnie mokry. <laughs> Ale patrzcie, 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 już coś tam nawet widać z pomiędzy tych chmur. Na przykład stoiska z ciupagami, kierpcami, oscypkami i takie tam. A teraz nawet przestało padać. <laughs> Tak jest. I korzystając z tej okazji, postanowiliśmy się zatrzymać i zrobić jakieś pamiątkowe zdjęcie. Ale chciałem tylko zauważyć, że w zasadzie to zgubiliśmy gdzieś Piotrusia. Wyrwał gdzieś do przodu i postanowił zwiedzać szybciej.
Zdjęcia wprawdzie nie zrobię, ale nagram film.
Albo nie, w sumie to zdjęcie. Trochę niewiele widać, może się uda lepsze. No i nawet się udało, ale dalej nic nie widać. A tymczasem Piotruś, nie chcąc na nas czekać, rwał do przodu, co koń, znaczy Harley wyskoczy. Niestety my w tym czasie mieliśmy inne plany. Przestał padać deszcz i zauważyliśmy, że w końcu jest okazja do zrobienia zdjęcia, które być może wyjdzie.
Pokaż. Trochę pod kątem, tak jak Paweł stał. Żeby się wszyscy zmieścili. No. No. To chodź. Teraz nagram film. Drogi.
No bo przecież nie tani, po co mi taki?
Piotruś już w Turcji czeka na nas przy kebabie i <laughs> kebabce.
Nie, no, no pojechał na lody jak nic.
Tak jest, bo jeśli jeszcze nie wiecie tego, to wam powiem. Piotruś żywi się trzema rzeczami. Carbonarą, burgerami i lodami. <laughs> Serio. No ale co tam? Wolność Tomku w swoim domku. Patrzcie za to na te widoki. Moim zdaniem pięknie.
Czekajcie, ja sfilmuję tych dwóch gości, co tam jadą, a potem będziemy udawać, że to wy byliście. Bo to i tak nic nie widać, nie?
No i pięknie, ale jednak postanowiłem nie udawać. Tylko sfilmować to porządnie. A tymczasem czarny rycerz zawsze górą. Może goni Piotrusia. Piotr, uciekaj, nie daj się. No i Piotrusia rzeczywiście gdzieś wywiało. Tak już mają ci ludzie na czarnych Harley'ach. Drą do przodu, że nie nadążysz za nimi. Nie ma szans. A my w tym czasie powolutku rozglądamy się, podziwiamy widoki, bo zrobiło się naprawdę ładnie. Te białe chmury dodają tutaj majestatu, chociaż czasami trochę zasłaniają. No dobra, ale żarty żartami, teraz chłopaki mi też uciekli, bo nagrywałem z góry. Trzeba ich dorwać.
A tymczasem patrzcie na to. B, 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 about the bear. Everybody knows about the bear. B, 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 b. <laughs> No dobra, głupawka mi odbiła, ale Piotr dojechał do miejsc, w których siedzą niedźwiedzie. A my dojeżdżamy tam już po chwili. No dobra, takiej dłuższej chwili. No i patrzcie, <laughs> siedzą skubańce wszędzie, sępią żarcie, ale zobaczcie, jak głupio się ludzie zachowują w samochodach. Blokują wszystko, a gdyby niedźwiedź na nas ruszył, to mielibyśmy pewnie problem. Jednego już wpierdzieliły w tym roku. Ale co tam, podobno sobie selfiki z nimi robił. My nie próbowaliśmy, gonimy za to dalej. A Piotruchy, jak nie było, tak nie ma. Zaczęliśmy się obawiać, że może go wpierdzieliły jednak. No trochę ich tu jest, przyznacie. Według raportu z dwa tysiące dwudziestego piątego roku populacja niedźwiedzi w Rumunii to obecnie dziesięć do trzynastu tysięcy. Od cholery i ciut. Także no chyba jednak musiały wszamać Piotrusia. No trudno, jedziemy dalej. Ale patrzcie, fiacior z Polski.
No i co? Co myślicie o Transfogarskiej?
Że mogliby rozwinąć lepszy asfalt.
O.
Ktoś powinien odpowiedzieć za te chmury, które przysłaniają wszystkie widoki, bo to się nie godzi.
Miś...
Trzeba będzie wracać, żeby coś zobaczyć.
No dobra, to teraz jest jeszcze pytanie strategiczne. Gdybyśmy jechali na Transalpinę, to jedziemy nią do końca, bo wtedy wjedziemy w chmurę.
No.
Tak, idziemy całą. Całą trzeba przyjechać.
Ja wiem, Piotruś, że ty jedziesz całą. Ja się zastanawiam, czy to, to, czy to mądre.
Pogoda zła. Mało co było widać, ale moim zdaniem tak naprawdę no tak porównywalne do wszystkich alpejskich wysokich tras, czy, czy w Pirenejach.
Też większy już?
Właściwie prawie to samo, tylko krótsze.
Mały, ale wariant.
Jura kroi arbuza.
No to nie ma.
Jest akcja arbuz.
Sprzątają.
Trzeba nie sprzątnąć. Trzeba posprzątać po kolegach.
Dajesz, dajesz, dajesz.
Się nie potrafią zachować i jedzą jak nie wiem, no co. Nie jak miśki.
Tak naprawdę dorabia do pensji. O, a tu proszę. Leje przed barem.
Honorowa zmiana warty. Jura wsiada na, na traktor. <laughs> A Paweł jedzie hmm, czołgiem. No nie bójmy się tego stwierdzenia. Czołgiem. A ja tymczasem, korzystając z chwili wolnego i w związku z tym, że nie dzieje się zbyt wiele, powiem wam, jak wyglądała sprawa. No więc tak. Przejechaliśmy już całą drogę transfogaraską. Była naprawdę przepiękna, ale dość krótka i bardzo podobna rzeczywiście do dróg w Wysokich Alpach czy Pirenejach. Bardzo ładnie. Natomiast my ją skończyliśmy i teraz jedziemy takim skrócikiem, który miał nas doprowadzić bliżej w stronę Transalpiny. Niestety okazało się, że tuż za tym lasem idzie już dalej tylko szutr. No i niestety, z racji tego, że jeżdżenie czołgiem po szutrze czy piachu nie należy do przyjemności, stwierdziliśmy trudno, wracamy do drogi głównej, pojedziemy główną, tam też będzie przepięknie. Ale póki co rzeczywiście jest przepięknie. No i tak, tutaj na mapie widzicie teraz nasz nieudany skrót. Niestety będziemy musieli pojechać naokoło przez to, ale dzięki temu sprawdziliśmy prognozy pogodowe i okazuje się, że wszędzie na północy będzie znowu lał deszcz. Zatem staramy się te deszcze ominąć, jadąc południową stroną. A ja wziąłem sobie to do serca i odbiłem jeszcze bardziej na południe. Niestety pojechał za mną tylko Jura, a reszta towarzystwa? No cóż, pomyślała, że ja się pomyliłem, więc za nami nie pojechali. W związku z czym jedziemy dwiema różnymi drogami. I pytanie jest, kto dojedzie na miejsce szybciej?
Zaraz tupnie, także chowamy się. Oczekujemy deszcz. Może nie wygląda teraz, ale zaraz pokażę. Tam było ładnie, a tu się robi Kongo.
Chwilę później tak pierdyknęło, czego nie nagraliśmy oczywiście, ale tak pierdyknęło, że woda leciała mi do kasku pomiędzy szybą a uszczelką. Prawie nowym Araju. Tego jeszcze nie grali. <laughs> No ale serio, ulewa była niemiłosierna, na północy było tylko gorzej. Na szczęście nie trwało to długo i w końcu znów cieszyliśmy się dobrą pogodą. Ale spójrzcie, jakie kółko zrobiliśmy, żeby omijać te najgorsze burze.
Tak jest, ale znów wjeżdżamy w góry, bo jesteśmy już u podnóża Transalpiny. Bo tu mamy gdzieś kwaterę, którą znaleźli chłopaki, którzy już tam są, a ja jak zwykle prowadzę nas na manowce.
Myślałem, że ciekawszy będzie. Chcę pana wrócić.
Mowa oczywiście o tym mostku, który miał być znacząco ładniejszy, ale był od przyzwoity.
Ale fajny.
<laughs> Dobra, mniejsza z tym, jedziemy już na kwaterę. Adres mamy, tylko trzeba ją jeszcze znaleźć. A nawigacja mówi, że jesteśmy na miejscu.
Number thirty-five.
No więc zadaję proste pytanie, czy to jest numer trzydzieści pięć?
Number thirty-five.
You have reservation?
Co? Pytam, czy trzydzieści pięć?
Reservation? Booking?
Jakoś nie mogłem się z nią dogadać, ale nic to, bo Jura już wypatrzył, że tutaj obok stoi już Piotruś w bramie i na nas czeka. A dwóch panów starszych robi za komitet powitalny zamiast Pawła i Łukasza.
Okay, okay, okay.
Okej. Okej.
No i dobra, teraz wziąć graty z motocykla, zanieść na górę. Wszystko fajnie, pięknie, zobaczymy zaraz pokój. O, Paweł jest, a ja pokażę wam, o takie coś wynajęliśmy, cała ta góra była dla nas. No i w jednym pokoju ja z Piotrusiem, a tu reszta panów w drugim. Albo i w trzecim, już nie pamiętam jak my wtedy spaliśmy, ale jakoś daliśmy radę, łóżek było pod dostatkiem, także gitara.
No i kolejny dzień. Mamy wszystko, mamy tu lokal, kurwa, pokoje. Tu gejowskie porno, <laughs> tak jest. To, a ten. A tu, a tu, prawda, ja jadę z Jurą do sklepu. Więc okej. Okay. I kupimy coś do żarcia i tyle. To będzie na dziś wszystko, ale jeszcze będzie granie. Także spoko. To do zobaczenia później.
A granie i owszem było, tylko że nikt go już nie nagrywał.
Trzy bobry wydaje się być, że idę na śniadanie. Słyszę. O, o jest i, jest i gaduła, którego słyszałem.
Hello everybody. Tak, chodźcie, chodźcie panowie.
Dzień dobry.
Cafe.
Walisz lufę z panem?
<laughs> Lufę.
Gospodarzem?
Tak, wczoraj była lufa, nawet dwie śliwowicy, ale nie mają na szczęście negatywnych skutków. Znaczy jakieś pewno mają. Nie, nie, nie rusza cię nic. To musisz przyjąć mleko z... albo maślankę z wodą od ogórków. <laughs> Zatem tym pozytywnym akcentem, prawda?
Proszę.
O, śniadanko, pora zacząć.
Kurwa, świeżutki.
Tak, jedziemy zaraz na Transalpinę i jest taki plan, że pojedziemy nią na północ i ktoś sugerował, żebyśmy jechali nią potem z powrotem na południe.
Bo tak jest prościej. Ale to nie jest moim zdaniem dobry plan, bo tam obok jest inna droga też przez góry. Tylko szutrowa i ta, ta będzie lepsza. <laughs>
Spoko, ja dam radę, no.
Pamiętasz, jak mnie osa ugryzła?
No.
Ślad jest? Nie. Jest tu.
Ale y, czoło marszczysz, nie widać nic. Jak tak wiesz, marszczysz.
A jest, a jest, jak wyprostujesz, tak.
Nie, musisz, wiesz, o, o, o.
Teraz jest ślad.
No. No to trzeba.
Ale wczoraj nie było śladu w ogóle, a mnie szczypał jak chuj, nie?
No.
A skąd wiesz, jak chuj szczypie?
A teraz mnie nie A teraz mnie nie szczypało, teraz mnie nie szczypało, ale, ale jest ślad, nie?
No bo... To się leczy. Czy, czy coś jedzie? Coś...
Cicho, cicho.
O to. O to, o teraz.
Motor!
O tego. O to było.
No i tak, znowu jest ranek, ale już nie tak wczesny, żeby nie załapać żadnych głupich chmur. Pogoda ma być dobra, ruszamy na Transalpinę, a po niej znów będziemy jechali na południe. Ale to później. No i nie będziemy wracali tą samą drogą, nie będziemy też jechali szutrem, nie będziemy tego robić Piotrusiowi, pojedziemy jakąś tam asfaltówką. Ale tutaj jednakże wypatrzyliśmy taką fajną górkę z taką fajną drogą. No więc dlaczego mielibyśmy nie zjechać i nie sprawdzić, co jest na szczycie? Szkoda tylko, że Piotr nie podzielał naszego entuzjazmu. A tu proszę bardzo, van z Polski, no to dzień dobry. A teraz jak widzicie, albo właściwie nie widzicie, to Piotra nigdzie nie ma. Wnerwił się na to nasze stawanie na foty i wygrzmocił do przodu. Powiedział tylko do zobaczenia na górze.
Dobra, i filmujemy. I zbliżenie. Tam są ładne serpentynki, na które wjeżdżamy. Tu jest taki pan, który nas nie chce z nami więcej już nigdy jechać. <laughs> A tu jest najładniejszy, prawda, motor. A tu jest taki jeszcze jeden pan.
Dziękuję, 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 dziękuję.
I widoczek.
Pięknie, co? No ale pora dogonić Piotrusia. A kolejna wiadomość jest taka, że jutro, a właściwie dzisiaj jeszcze, odłącza od nas Jura, jedzie już w innym kierunku, kończy mu się urlop, nie zostało mu tak dużo czasu i postanowił coś jeszcze zobaczyć, pojechać sobie na Bałkany. Zatem, tak jak mówiłem, nie chce już nas oglądać, jedzie gdzie indziej, a Piotruś, no gdzieś tam na nas zaczeka. Albo i nie, wyjdzie w praniu. Ach, no i zapomniałbym o bardzo ważnej informacji technicznej. Wczoraj zrobiliśmy prawie trzysta kilometrów, także przejechanie naraz Transfogaraskiej i Transalpiny nie jest wcale takie proste. A przynajmniej nie jest, kiedy ma się pogodę do bani. Dobra, dość gadania, wbijamy się coraz wyżej i wyżej, a droga i widoki takie no, w sam raz na fotę, <laughs> bo czemu by nie?
Jeszcze szybko tylko dronika w powietrze i cyk, gotowe. Możemy jechać dalej. Znaczy, za chwileczkę. Dobra, Piotr, spokojnie, już jedziemy, pędzimy. Ale muszę przyznać, że fajna ta droga, no i świetny asfalt do tego. Gdyby tylko było trochę mniej osobówek, byłoby zdecydowanie lepiej. Osobówki powinny mieć tu zakaz. No dobra, ale ja tu gadu gadu, a tu czas na fotę. <laughs> No jasne, że tak. Paliwko, paliwko, skocz po piwko.
Nagrywasz czy nie nagrywasz te filmy? Puszczasz to się drona czy nie puszczasz?
Ja myślę, że tam jest fajnie. Mamy to. I tym pozytywnym akcentem kończymy, ale już za tydzień dojedziemy gdzieś i spotkamy się z kimś bardzo ważnym, bądź też niepoważnym, ale to zobaczycie za tydzień.
Ciemno, nie masz celu.
Na razie, cześć!
Już nadchodzi, już się zrywa. Dzika banda, krwawe żniwa.